Dobrze, moi kochani, zrobimy sobie takie czytanko, czy on do mnie wróci? Czy on do mnie wróci? I dzisiaj karty Tarota. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Czy on do mnie wróci? Moi kochani, powiem Wam tak, czy on do mnie wróci, drogie panie, wróci do Was. Wróci do Was jak najbardziej i będzie walczył o ten Wasz związek. Powiem tak, nawet pojedziecie gdzieś razem w bardzo piękne miejsce. Będzie dbał o tą relację. Po prostu powiem Wam tak, dopracuje na pewno każdy szczegół w tej relacji, w tym związku, żeby było lepiej niż wcześniej, jak byliście razem. Będzie to pełny, tym razem będzie to pełny, szczęśliwy związek. Będzie pełna szczęśliwa relacja między Wami. A owocem tego wszystkiego w niedługim czasie będzie Wasze dziecko.
Dobrze, moi kochani. Tego, co on nie zrobił wcześniej, teraz na pewno wszystko dopracuje. Wszystko będzie tak, jak być powinno. To, czego wcześniej nie zrobił, zrobi to teraz. Dobrze, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Do następnego filmiku.